Dzień dobry, kolejne bursztyny. No i tutaj będzie jeden taki, zdaje się, pewniak. Zaraz zobaczymy na... Ale te też będą miały. Zobaczymy zaraz na podświetleniu. Szukamy inkluzji. Na pierwszy ogień idzie ten największy. Ale to nie jest żaden żużel, prawda? Wręcz bym powiedział, tak patrząc, no to tajemniczy środek, prawda? Ale jednak podświetlając, wydaje się czysty. Czyli po prostu jak nie będzie inkluzji, ale to teraz tego nie można wykluczyć, kora przeszkadza, no to ja go wyszlifuję na kamień po prostu do oprawy, bo pęknięć chyba nie ma. W tym coś tam niby czarnego jest. Trzeba będzie to ładnie tutaj przyszlifować, zobaczyć i potwierdzić. Być może to chodzi o tutaj sklejka, w której po prostu jest jakiś brud i on dawać może takie wrażenie, że coś w środku może być. I raczej to będzie to. No i takie to są raczej fragmenty teraz już bursztynu. Sklejka taka widać tutaj gładka, prawda? To, co w poprzednim odcinku którymś tam odłamałem, to jest taki odłamek. Gładkie, wygładzone, doklejone, ale pełne, pełne w środku jakichś atrakcji. Zobaczymy, może się uda coś zidentyfikować. Tu też jest kamyczek tego typu, z tym, że to już będzie cały, nie jakieś tam doklejenie, ale to nie ma znaczenia. Cienki. Cienki, więc będę szlifował tylko jedną stronę, druga zostanie taka. Zobaczymy, co to z tego będzie. No i jednak okazała się sklejka, ale bardzo ładna. Zobaczymy, co to w środku będzie. Korę zjechałem dookoła po całości. Wygładziłem kształt, także kamyczek jest ładny. No to może jeszcze korę bym pozjeżdżał, bo została. Ale nie będę już tarł, niech jest. Co to z tym koleżką? Tu wygładzić, tu lekko i z tej strony. Na pewno ten obszar bezpośrednio za inkluzją domniemaną na gładko. Garby powodują zniekształcenie tego obrazu i przeszkadzają w obserwacji. I tak też to zrobię. Zacznę lekko od poprawienia tutaj góry. Coś to może tam powie.
Dobra, dalej nie. No tutaj jednak, ale tu już widać, jest pęknięcie takie. O, tu i to jest niby ta inkluzja, tak? Czy to nie pryśnie? Zobaczymy.
No i na koniec, prawda, podsumowanie. Co tu wyszło? I wyszło całkiem, całkiem. Zaraz tu będziemy oglądać. I mam podejrzenie poważnej inkluzji, ale no nie wiem sam, nie wiem sam. Ten ładnie wyszedł, prawda? Sklejeczka to widać, nie ma co ukrywać, ale taka kurczę, no ładna, ładna sklejeczka wyszła. Dużo takich drobnych, drobnych szczątków, które ładnie urozmaicają, prawda, ten bursztyn. Zaraz będziemy oglądać, szukać, co tam w nim, ale jako tako kamień wyszedł ładny. Ten pełen materiału. Zobaczymy, co tam się kryje. Czy coś znajdziemy, nie wiem. Ten płaski. W takich płaskich, cienkich się ładnie szuka, tylko żeby coś chciało w nich być, prawda? Na pierwszy rzut oka jest, ale zobaczymy co. No i ten. Słuchajcie, ten powiem od razu. Nie wiem. Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest liść. Czy to przypadkiem nie jest liść? Nie mam pojęcia. Tak jakoś go, kurczę, nie można dobrze zobaczyć, może z tej strony. Czy to po prostu jest, to u góry nie. To ciemne tutaj, to jest po prostu pęknięcie, sklejka, tu krawędź, zaraz zobaczymy na makro. No i spójrzcie. To może wyglądać jak po prostu pęknięcie, do którego dostało się powietrze i w środku wytworzyła się kora, prawda? Ale kurczę, to jest jakieś takie, no stąd się wydaje już cienkie jakby nie liść, prawda? Jakby jednak tutaj ta, sam nie wiem, kształt taki ma, kurczę, dziwny. Fakt, że te kreski wychodzą poza obrys tego czegoś, tego, nie wiem, pęknięcia, liścia. A gdyby to była siatka na listku, no to raczej poza obrys tego czegoś nie wychodziła, prawda? Jeżeli to jest pęknięcie, to jest po prostu bardzo ładne. Mimo że pęknięcie bardzo ładne. Co jest na końcu tej kreseczki, tego... No właśnie, co to za kreseczka? To tak pękło? Nie wiem, nie pokażę tak dokładnie, kurczę. A to chyba raczej nic ciekawego nie jest. Pęknięcie, do którego dostała się prawdopodobnie jakaś brudna woda, woda wyparowała, brud został. I takie to daje czasami złudzenie, jakby to było nie wiadomo co, prawda? A to teraz się po prostu okazuje, że nie jest niczym ciekawym.
Tu końcówka jakby tego. Co to jest? Czy to tak pękło, czy to po prostu ma jakiś związek jednak? I tam to czarne na końcu. Co to jest to czarne na końcu? No coś jest. Kawałek listka, tylko czy ten duży obiekt jest listkiem? Nie chciałbym za bardzo tego teraz tak bursztynu brać, szlifowywać, bo musiałbym tutaj go praktycznie do połowy, tą górę musiałbym zjechać. I praktycznie dół też. Zostawić taką monetę, można powiedzieć, tak? I wtedy można było to dobrze zobaczyć. Ale czy na podstawie tego, co teraz widać, można określić? Ja chyba raczej nie jestem w stanie. Ale połączenie ma z tym, prawda? I tutaj, no, ciekawostka. Ciekawostka. Sama krawędź, no widać, że jest. Czy albo dojechałem do krawędzi tego, prawda? Albo to jest pęknięcie, no nie wiem. Psikus niezły, jeżeli to jest pęknięcie. Wygląda jak listek. Ten ciemny, ten ciemny. Ja chyba pozbędę się. Bez chusteczki popatrzymy, bo chusteczka jednak troszkę tego światła zabiera. Dużo materiału, dużo materiału. Pewnie mech. Skąd mech? No mech na drzewach rośnie, prawda? Zwłaszcza od północnej strony. Rośnie dziś. No to i rósł 50 milionów lat temu. Dlatego mech. Kapnęła żywica, oblała mech i jest mech w środku. To wcale nie jest mech z ziemi. Pięknie widać te przyszlifowane pęcherzyki, prawda? Zwłaszcza ten, o, taki półokrągły. No ale nie zdradzi nam to. Za duże nasycenie materiałem. Za duże nasycenie materiałem jest. Niestety przeszkadza w obserwacji. Znacznie lepiej już jest w tym. Znacznie lepiej już jest w tym. Wziąłem znowu chusteczkę. Widać lepiej, ale widać, że no też szczątki. Tylko szczątki. Chociaż jak mówię, niektóre zwierzątka dopiero pod mikroskopem widać. Makro to jest takie powiększenie chyba razy 10. No to co tu można na razy 10 zobaczyć? Razy 200, razy 500 byłoby widać więcej, prawda? I na pewno w niektórych bursztynach, w których powiedziałem, że nic nie ma, są paprochy, pewnie byłoby dużo owadów. Ten największy. O, pięknie się można przyjrzeć. Czy tu coś będzie, czy to, co to. Krabate stworzonko. No i chyba się przy tym przybliżeniu nie przekonamy. Kto wie, być może, ale to
Nie jestem w stanie stwierdzić. To jeszcze patrząc w telefon. Szczątki, dużo szczątków. Ogólnie bursztyn sklejka, ale dał się ładnie wyszlifować. Te niedoklejenia są takie dyskretne, przez co bursztyn jest ładny. Co to za duże tutaj? Duży szczątek czegoś. Nie jestem w stanie teraz stwierdzić, co to to. Widać, że to skleja, prawda? Ale ładna. No nic, nie wypatrzyłem nic. No i cóż, czy to liść, czy to nie liść? Nie wiem. Chociaż kurczę, może nie być liść. Może być zwykły po prostu paproch, a tak to jest kawałeczek bursztynu chociaż. Z zagadką, prawda? No dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Szału nie było, ale była przygoda, było dreszczyk emocji. Chyba jednak to będzie pęknięcie. Chyba. Stuprocentowej pewności nie mam jednak. No i cóż, ja dziękuję bardzo. Zostawcie grabki, gratki, grabki też możecie zostawić. Dziękuję, do zobaczenia.